Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, bardzo gorąco. Pomyślałem, że zrobię taki materiał, przeglądając ten ostatni filmik Wargamingu o tych wszystkich świątecznych bonusach, paczkach, czołgach, wszystkich eventach, które będą, czyli wydarzeniach właśnie w grudniu. No i trochę tego jest. Będą też skinki, będą oczywiście czołgi, pokrótce moje trzy grosze wrzucone oczywiście na temat tych maszyn, które możecie z tych paczuch wylosować. Dodatkowo będą też skinki zeszłoroczne, zaraz wam wszystko do A do Z pokażę. Oczywiście będziecie mieć to też w tym materiale, ale tak pokrótce dwa razy sobie o tym wszystkim powiemy. Tak jak widzicie, skrzynek jeszcze się kupić nie da, więc musicie na nie delikatnie mówiąc poczekać. Mamy dzisiaj, ja już mam w tym momencie środę i późne godziny nocne, to może jeszcze bez przesady, bo pierwszej jeszcze nie ma, ale gdzieś tam powoli do spanka trzeba będzie się zawijać za moment. No słuchajcie, o skrzynkach na razie gadać nie będziemy, mamy kilka czołgów. Tutaj jest ważny bardzo aspekt ode mnie. Im dłużej gram przeróżnymi maszynami, tym chciałoby się zmienić zdanie, a wszystkie te nagrywki mam już zrobione, bo umówmy się, jednak po 4 gry jak zagram, czy 5 gier, no nie za bardzo da się tutaj wyczuć czołg. Może akurat być super losowanie, a czołg się w innych losowaniach tych takich gorszych lub średnich nie będzie spisywać tak dobrze. Więc podsumujmy sobie, o co w ogóle z tymi czołgami z paczek chodzi. Niektórzy z was pisali, że to są szroty i ciężko jest je bronić i kurde, no nie wiem, czy się mogę zgodzić. Niektóre czołgi są faktycznie tragiczne. Dla mnie, zacznijmy od środka, Contradictious to jest totalny, cholerny gówno. Czołg to może nie, ale ja po prostu tego czołgu nie rozumiem. Dla mnie jest, nie oferuje niczego poza nową mechaniką. Więc ja personalnie tym czołgiem bym grać nie chciał. I to mówię z góry. DZT pograłem troszkę dłużej i mam wrażenie, że trzeba tym czołgiem delikatnie mówiąc pograć kilka grubych godzin, żeby mniej więcej go wyczuć. Przynajmniej ja tak miałem w przypadku tej maszyny. Alfa bardzo fajna, penka też jest ok, prędkość lotu pocisku jest ok, no wszystko, wieża jest bardzo dobra, więc definitywnie te turbodopalacze pozwalają wam robić place'y, więc będziecie musieli podejść do tego czołgu w troszkę inny sposób, dać mu chwilę, żeby go zrozumieć. Toro moim zdaniem, jak sobie tak dzisiaj nim pograłem, to akurat macie po tym wszystkim i też po tych nagrywkach, które zrobiłem, niestety od dupy strony się do tego zabieramy, ale wydaje mi się, że Toro jest takim czołgiem, na którym pancerz, no kurczę, ciężko funkcjonuje, ciężko działa. Dlatego nie można na nim polegać i dlatego jeszcze dodając do tego wieżę osadzoną z tyłu jest cholernie nieirytujące, ale ciężko jest wykorzystać potencjał tego czołgu, który daje ci na przykład działo i ten tak zwany burst, czyli szybkie obrażenia gdzieś tam z tego magazynka uzyskać. No i przeładowanie długie, wiadomo, cypel na wieży też w tym nie pomaga.
Squall. Squall jest taką maszyną, której nie jestem w stanie obronić, ale ma swoje dobre momenty. Dzisiaj grałem Squallem sobie na strumyku i cholera jasna, nie grałem tym ani razu pod spota i za każdym razem <laughs> dobrze się bawiłem. Nie trafiłem na taką mapę, na której miałbym problemy z robieniem uszkodzeń. Jest tutaj znowuż troszkę naciągane, ale gdzieś tam czujesz tę satysfakcję, jak odpalasz hejki, wjeżdżasz w Elcivena, w Skorpiona, w Su, w Grilla, w FV i tak dalej i te czołgi po prostu roznosisz. To jest przepiękne. W tym aspekcie Squall wymiata. W każdym innym niestety leży i kwiczy. Moim zdaniem ten czołg jest po prostu za duży do spotowania, ma za duży profil, fizycznie jest za duży. Już nawet nie chodzi o punkty kamuflażu, tylko to, jakie to tuby jest w stanie zbierać. Artylerie was kochają, wszystko was trafi, bo jesteście wielkości stodoły, jesteście większymi czołgiem niż medem i tak dalej, i tak dalej. Dlatego Squall typowy funtank, tutaj nie ma czego bronić. Moim faworytem w tych paczkach jest definitywnie XM57. Cholera jasna, pograłem dzisiaj tym czołgiem, przyznaję, z 3-4 godziny i mam kilka ciekawych gier wam do pokazania. Mówię serio. Nagram odcinek z samego XM-a, chcecie to zobaczyć, bo to jest czołg, który ma niesamowicie wysoką alfę, monstrualną alfę, 630 na bombie z peną 270 i 315, dodatkowo na hajkach 900 uszkodzeń na strzał i 90 peny. Minusem tego czołgu jest tylko jedna rzecz. Nie pancerz, nie to, że wszystko po dolnej wchodzi, bo nie interesuje nas to tak naprawdę w tym momencie, ale fakt, że jest wolny. Dlatego turbo tutaj jest po prostu wymagane, ale to jaki potencjał uszkodzeń ma ten czołg. Miałem dzisiaj taką gierkę, że prałem te dziesiątki po mordzie, no i chłopy nie mogły tak naprawdę zrobić nic. Tam się trafił może jakiś paid actor na IS-4, wiadomo, ale dla mnie XM wygrywa. Jednak jeżeli nie jesteś fanem znowuż, i tutaj jest ciekawa, ciekawa zależność, jeżeli nie jesteś fanem czołgów, które są wolne, no to się tym nie pobawisz, więc ciężko jest tutaj polecić i powiedzieć, że wszystkie czołgi są dobre albo wszystkie czołgi są gówniane. Wydaje mi się, że każdy z tych czołgów gdzieś tam będzie trafiać w preferencje któregoś z graczy. Jeżeli ktoś lubi jakieś dziwne troll fan tanki, to być może nawet Squall mu się spodoba. Jeżeli ktoś lubi takie opancerzone mamuty, no to XM będzie idealny. Jeżeli ktoś lubi medy z dobrą alfą, ale niekoniecznie zbyt celnym działem, to TZT mu się spodoba. Jeżeli ktoś lubi... No dobra, kontra Dyksiusa to nikt nie polubi. Jeżeli ktoś lubi, nie wiem, włoskie czołgi z dobrą celnością, no to Toro może mu się jakimś tam dziwnym trafem spodobać. Ja akurat problemów z Toro nie miałem, ale słyszałem, że inni mają tutaj z nim pod górkę, dlatego być może musicie też na ten czołg uważać. Dodatkowo skinki wszystkie, które będziecie widzieć na odcinku już za moment, o też będą oczywiście te wszystkie attachmenty, czyli te dodatki do tych czołgów. Ani to mnie grzeje, ani to mnie ziębi. Jest to jest, nie ma to nie ma. Jestem ciekaw, w którym kierunku to po prostu pójdzie z tymi dodatkami. No i tutaj macie rozpisane wszystkie czołgi. Lolków po kolei omawiać nie będziemy, bo nie ma sensu. Obejrzyjcie ten materiał, który ja oglądałem na żywo, właśnie ten filmik. Powiedzcie mi też, co sądzicie właśnie jeszcze raz o tych czołgach z paczek, czy to ma sens, czy to nie ma sensu.
Czy to w ogóle da radę jakoś przepchnąć, jeżeli chodzi o tutaj, nie wiem nawet jak to nazwać, ale użyteczność tych maszyn, czy one wam się wydają słabe, czy niektóre wydają się za mocne, czy to jest po prostu ściek wrzucony, bo ja powiem szczerze, że nie miałem takiego wielkiego efektu wow lub zachwytu, nie miałem takiego czołgu, którym chciałbym grać oprócz XM-a 57, czyli farmić kredki non-stop, czyli czołgiem, którym mogę sobie pojechać, pograć 8-10 godzin. No to to jest XM dla mnie. Cała reszta odpada. Contradictions w ogóle odpada, w ogóle nie dotykam tego. Squalem, nie wiem, raz na miesiąc mógłbym pograć. Toro, jakieś dziewiątki też pewnie raz na jakiś czas. I to samo z DZ-em, chociaż uważam, że ten DZT ma dobry potencjał, tylko trzeba go zrozumieć. Ja jeszcze tam nie doszedłem, dopiero będę właśnie ten czołg jeszcze bardziej rozgryzał. No i to chyba byłoby na tyle. Miłego oglądania, widzowie. No to lecimy.
A magical time is coming.
Tak, świąteczny czas.
A time of little joys, big surprises, and very large boxes.
Okej.
Just like before, there are four types of boxes. As well as putting a smile on your face, all boxes are guaranteed to bring
Tak, no uśmiech na twarzy podczas otwierania paczek świątecznych na pewno będzie. Wasz portfel prawdopodobnie nie może podzielić tego samego uczucia euforii, śmiechu i radości, gdy topnieją pieniądze, więc przypominam, wydawajcie hajsiwo na te wasze paczki bardzo sensownie, żebyście nie mieli później niepotrzebnych problemów.
you gold and festive resources, both random and tied to the box type.
Okej.
You can also get some nice bonuses, more gold, credits, days of World of Tanks premium account, 3D styles, and new 3D attachments, vehicles from Tier 2 to Tier 9, and decorations for your festive village.
Okej. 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 Okej.
You'll find both familiar decorations and a selection of new ones. There's even a Christmas ghost. Just don't put any silver decorations on it.
Ale fajny, fajny wygląd choinki.
Now let's talk about the main tracked surprises.
Dobra, i teraz creme de la creme, czyli przenosimy się do czołgów premium, które też właśnie będą w tych paczuszkach. Będzie grubo, z góry mówię, pod pewnymi względami, pod pewnymi względami niekoniecznie, więc omówimy sobie każdy z tych czołgów, jego plusy, minusy i tutaj na filmiku, żebyście też mogli sobie pewne rzeczy wydedukować. Cała reszta jest przypięta, u góry macie przypięty filmik właśnie z tymi czołgami, gdy grałem nim pojedynczo.
I od 6 będzie wychodził każdego dnia filmik z danym czołgiem, z omówieniem po kilka gierek, żeby nie było. Łe, to się nic nie zmieniło w tej choince? Nie, no chyba trochę inaczej wygląda. Jest inny garaż i tak dalej, są inne ozdoby, bla bla bla. Paczki, czołgi, minus 500 i tak dalej, i tak dalej. Dzień dobry wszystkim, Danuta, dzień dobry, witam Radziecki Kot, siemano. Znaczy się tutaj nie wiem, czy za bardzo mają nawet co dodawać, nie? Główną ofertą są te paczki, w których masz czołgi nowe, nie? Więc no. To jedziemy.
The jet-powered T9 DZT-159 is a medium tank and a miniature rocket all in one.
DZT. Okej.
Its booster charges are short but sweet, and it has a lot of them, making this medium a real meteor. The DZT will be right on time for midnight celebrations, even if it leaves at 23:59. Its armor withstands more than just winter frost.
Tak.
Its gun launches very heavy snowballs.
Chciałbym też przypomnieć, że ten czołg dostanie buffa gdzieś tam przed wyjściem paczek. Czy to czwartego, czy to piątego, czy coś takiego. Przed wyjściem paczek ten czołg ma zostać zbufowany. Ma zostać poprawiony znacząco gun handling, czyli sama przyjemność używania tego działa będzie na pewno większa. Mamy poprawione statystyki odpowiadające za celowanie, czas celowania. Nie, celowania chyba samego nie ruszyli, ale czas celowania i tak dalej. Obrót wieży został zmieniony. Dzień dobry, Ruski, witam gorąco. Dzięki piękne za Primika. Zdróweczka życzę. Więc tutaj z tym DZT będą kolejne buffy, dlatego prosiłbym was, żebyście na to też zwrócili uwagę. Ja tym jeszcze zagram po buffie, zobaczymy, jak się to będzie pyrkać.
Each one contains 440 snowflakes of damage. This tank's rightful place is at the very top of the Christmas tree.
Fajna alfa. <clears throat> Więc przyjemne.
The second Tier 9 surprise is the Toro. This hot-headed Italian bull makes hearts burn and ammo racks explode.
Okej.
With an unusual look, good mobility, and auto-reloading mechanics, it's guaranteed to be the star of any party. In the right hands, the bull will be unstoppable.
Co do Toro, tak pokrótce wam powiem. Ja myślałem, że to będzie ściek przed tym, jak sprawdziłem sobie go w grze. I tak całkiem serio, to nie grało mi się tym źle. W sensie, no nie grało mi się tym źle. Ja uważam, że to jest poprawny czołg. Czy on jest super? Nie jest. Czy on jest totalnym gównem? Nie jest. Ale jeżeli nie miałem takiego totalnego speedruna, to tym czołgiem można było sobie świetnie rozporządzać właśnie tym magazynkiem. Nie, nie, nie. To nie jest gówno czołg, moim zdaniem. Ale też nie oczekiwałbym, że jak dostanę Toro, to że będę jechał i że będę mielił wszystkie dziewiątki i dziesiątki. Mi się bardzo podoba akurat działko na Toro, pomimo tego, że alfa jest 360, pena jest jak najbardziej ok. Tylko znowuż, jak wystrzelacie cztery pestki i macie szybką grę, to później będziecie mega cierpieć. Dlatego na to musicie zwracać uwagę.
Sometimes you might hear a brrrr From the boxes. It's the long-awaited premium VZ-68 Squall autocannon tank that loves flanking maneuvers, while regular autoloaders throw one icicle every 2 to 3 seconds, this one dishes out 100 shells in 4, a real winter flurry.
Dziękuję, dziękuję. Siema Woltu. Ale on ma 4 pestki w magazynku, no to pomnóż sobie, nie? To w magazynku masz tam, już zobacz ile na bombie. Masz z 1400 uszkodzeń do zrobienia w krótkim okresie. To nie jest mało. To jest magazynek, no, 4 pechy ma. Może dlatego stąd Toro grało mi się dobrze. Bo gdyby to był single shooter, to byłaby tragedia. No wiadomo, ale jak tu mam magazynek, to cholera jasna, fajnie się tym grało. Dobra, wracając do tematu. Słuchajcie, co do Squala, jeżeli chodzi o podsumowanie tej maszyny, no, to tyle. <laughs> To tyle. Słuchajcie, nie jestem w stanie wam polecić Squala jako czołgu do robienia misji. Nie jestem w stanie wam polecić Squala jako czołgu do spotowania. Jeżeli ktoś z was grał tą czeską linią czołgów lekkich, to wie, jak się tym czasami robi damage, albo jak się tym nie robi damage'u, bo nie masz jak. Jak ciężko momentami też jest coś tym spotnąć. Squall nie za bardzo odbiega od tego charakteru, czy też charakterystyki linii. Też jest olbrzymi, dużo krzaków po prostu nie zajmiecie. Kamu akurat jakiejś tragedii nie ma, ale no jest duży profil. Dodatkowo uszkodzeń na dystans nie porobicie, więc otwarte mapy i strzelanie na dystans będą dla was straszne. Jednak jest tutaj plusik, ja uważam, że to jest czołg typowo pod zabawę, czyli nie pod robienie niesamowitych wyników co chwilę, jak LCVN, gdy ci rzuci otwartą mapę, żeby zrobić miliony spota, tylko do zabawy. Czyli bierzecie gościa sobie raz na dwie, trzy giereczki, wpadacie w jakiegoś lighta TDK z HEK-ami, robicie prrrt i gość znika. Dosłownie znika. Squala mam nagranego, nagrałem, miałem kilka takich sytuacji, gdzie wjechałem czy to w jakiegoś Skorpiona, czy to w jakiegoś lighta, po prostu zerowanie przeciwników z haeków i do tego on się nadaje. Do innych rzeczy to raczej ciężko. Pomińmy już Squala, jedziemy dalej. Toro to magazynek 4 pestek 360 po 315 peny na hitach, które latają całkiem szybko, więc sponio. 3 sekundy, czyli na HTK 3 sekundy w magazynku to jest całkiem okej. To jest okej. 3 sekundy nie ma z tym problemu. Ale słuchajcie, jedziemy dalej.
The XM57 is in no rush.
Przepraszam, że to powiem, ale fajne wejście, to mi się mega podoba, co oni tutaj zrobili, aż będę musiał obejrzeć to ponownie. Jeszcze raz.
The XM57 is in no rush. Because it's the enemy who should be running from it.
Fakt.
Its armor can weather any snowfall.
Its limited rotation turret lets you play in town areas without pushing allied heavies aside, and most importantly, each shot from this tank destroyer gives 630 points of happiness and joy. All I want for Christmas is to land this next hit. The
Zatrzymajmy się na chwilę na XM-ie. Nie wiem, czy to będzie kontrowersyjna opinia, czy niekoniecznie, ale dla mnie to jest najmocniejszy czołg z paczek. Powiedziano wam na filmiku, że ten czołg ma 630 uszkodzeń, prawda? Przy tym, zobaczcie sami. Mamy na XM-ie 630 uszkodzeń, ale to nie jest wszystko, moi drodzy. Dlaczego? Już pokazuję. Dlatego, że ten czołg, tutaj już sobie wrzuciłem fiolety, bo dzisiaj będę grał, ostatnio grałem na różowych, żeby zrobić wam filmik. Jak sobie popatrzycie na DPM, 2700 szału nie ma. Rozrzut 0,35, no raczej średniawo, ale pamiętajcie, że mamy 630 alfy. I teraz przechodzimy do amunicji, bo tu jest creme de la creme. 270 peny na podstawie. To jest dużo. Te apeki z Perfect Charge'em, czyli z idealnym ładunkiem, będą latać 1000 plus. To po pierwsze. Na Goldzie mamy 315 na PCR-kach i dojdziemy tam do 1200-1300 prędkości lotu pocisku. Ale to nie wszystko, bo ten czołg ma dowalone haeki. 900 alfy na haeku, 90. 90 peny na HE. Ha? Why? To na pewno jest ósemka Wargaming? Czy wam się coś delikatnie nie pomyliło? Bo ja mam pewne obiekcje. I tutaj nawet ten czołg nie będzie dobry sytuacyjnie. On po prostu będzie dobry, a sytuacyjnie będzie totalnym, cholernym potworem. Bo jeżeli macie 630 na bombie i macie 315 peny, to w większości sytuacji będziecie mogli penować nawet hateki 10 tieru. Bez większego problemu. Nie mówię, że wszystkie, ale większość na pewno da sobie radę. Dodatkowo wyobrażacie sobie Skorpiona, który dostaje tubę na high rollu, 90 peny. Skorpiona? Co ja gadam? Przecież Ebery mają 75 peny i to wszystko tłumią. A tutaj macie 90. Leopardy bokiem, srokiem, ba, nawet gdzieś pod jakimś kątem po dolnej płycie. Ten czołg będzie w stanie frontalnie rozrywać bardzo dużą ilość czołgów, używając pocisków HE. Za 1000 będą latać bomby. Także jak narzekaliście na BZ, no to macie drugi czołg do narzekania, moim zdaniem. Ja nie wiem, nie? No to jak XM-a sobie przerobiliśmy, to wpadnijmy na Brytola.
The FV226 Contradictious is the vanguard of the new double-barreled heavy tank branch. It offers you a choice of how you make the enemy's day, with one present or two at once.
<laughs> There's a specially trained button to help you control your generosity
<laughs> Jedyne, co ty, mordo, na tym czołgu jesteś w stanie kontrolować ze strzału tych dwóch dział, to swój wkurw, jak połowy pestek nie trafisz. I to jest moje zdanie na temat tego czołgu. Więc zaraz wam pokażę dokładnie, o co chodzi.
by switching between the modes. Enemies will send you gifts in return, but your armor will help you deal with the heightened attention.
Bardzo dobra wieża, to trzeba przyznać. Pokażę wam, o co chodzi z Contradictious. Contradictious jest dziwnym dla mnie tworem, którego ja personalnie nie jestem w stanie zrozumieć. Bo zobaczcie, mamy sobie takiego chateczka, na którego oczywiście nie możemy dodać dosyłacza, no bo nie ma jak. Okej, tutaj bólu i cierpienia nie ma, trudno. Mamy 0,3 celności, ktoś pomyśli sobie 0,3, bardzo fajna sprawa. Mega dobra wieża, pancerz ogólnie też sajdzika nawet da się zrobić coś tam górną podinga. 360 na bombie, 10 stopni opuszczania, brzmi jak bajka, nie? Czas celowania 1,8. Ale jak przełączycie się w ten system strzelania z dwóch dział X-em, tak jak zmieniacie tryb na EBR-ze, na C i tak dalej, tak on się przełącza w tryb strzelania z dwóch dział. 1,01 celności. Tutaj mamy 0,3 na zwykłym działku, a tam mamy 1,03. Więc wyobraźcie sobie, jak to sieje kartoflem. Dodatkowo DPM 2300, więc też nie jest idealnie. W połączeniu z tą penetracją 255 i 360 na bombie, nie wiem, co o tym myśleć. Wydaje mi się, że to będzie czołg dla VNX-a po prostu. No dobra, żeby się trochę podenerwował. To jedziemy dalej. Ja personalnie tego czołgu nie za bardzo lubię, nie za bardzo chcę tym grać, ale komuś się może spodobać. Ja tego czołgu nie rozumiem. <laughs> Już nie. <laughs> Ja tego czołgu po prostu nie za bardzo rozumiem. Nie wiem, czy chciałbym w ogóle próbować tym grać. To chyba nie dla mnie.
Open large boxes to receive the tanks. If you don't get a high-tier vehicle after opening 49 boxes in a row, the 50th is guaranteed to have a surprise for you.
Okej.
As well as the big tanks, the boxes also contain a whole gang of their smaller friends.
Ten czołg, który widzicie, Honi 2, dla mnie to jest taka bestia. Co oni z tym czołgiem zrobili, widzowie? To jest jeżdżący papier. Ale wyobraźcie sobie, że na tierze czwartym to strzela po 350, A z HE-ków po 400 coś. To, jak ten czołg potrafi rozrywać inne maszyny, jest czystym, cholernym absurdem. Świetnie się bawiłem tym low tierem. To jest moim zdaniem fajniejsze do pogrania niż Hetzer. Nie wiem, czemu lepiej się bawiłem. Także no, to jako ciekawostka, jeżeli dostaniecie ten czołg, nawet jak nie gracie niskich tierów i będzie się wam nudzić, sprawdźcie proszę tę maszynę, bo to z haubicą jeździ na niskim tierze, na czwartym. To jest taki mordulec, to jest taka <laughs> bestia, że aż chciałem zagrać tym kolejną grę, ale nie miałem czasu, więc pogram innym razem. Siema Digres, dzień dobry, siema Gracek. Siema Shifter, dzień dobry. No to co, lecimy dalej.
A great reason to take it easy and enjoy some crazy fun in lower tiers.
Oj. Ten Stuarcik też był ciekawy.
New year, new styles. Get as many as 6 brand new 3D styles from large boxes and be the best dressed at your next clan party.
O! Przechodzimy do styli!
Turn your VZ55 into the quintessence of beauty.
Cześć, Wolt.
Send it on a flight of fantasy embodied in metal.
Okej.
Between battles, it soars through the clouds.
Mi się personalnie te style takie tego typu podobają, no. Ale nie każdemu się będą podobać. Czy jest to najlepszy styl, jaki widziałem? Nie. Ale może być. Jest okej.
But when its time to fight comes, it unites magic and technology into one formidable force. Its almighty autoloader. Bad guys have no chance when it arrives.
Okej.
The Centurion Action X, inspired by this year's Holiday Ops ambassador Jason Statham, is just as dangerous and cool.
Okay. Ale fajny!
It can clear out an entire building with a witty one-liner.
Ej, fajny! No ten mi się bardziej podoba, definitywnie.
It also loves chases and skirmishes,
Ale... Ty no, bardzo fajny styl.
or ideally both at once. The Grill 15, meanwhile, enjoys spending time in the great outdoors.
<laughs> Kto to wymyślił? O co tu chodzi? Grill dla wędkarzy. Nie. <laughs> Kamo dla karpiarzy. Nie, no nie, nie wytrzymam. Co to jest? No mistrzostwo świata. Ktoś tu na to wpadł, jest szefem.
The Grill 15, meanwhile, enjoys spending time in the great outdoors.
Jaka sceneria. Wow, dobre. Pod względem produkcji, wykonania fajny.
It casts its line and waits.
Podoba mi się.
Then waits a little bit more. Then catches a fish this big. Yes, patience pays off. Fishermen say if you wait long enough, you can even catch underwater artillery. The M5355 is a bold experiment designed for underwater combat.
Nie, proszę nie.
Bold, but unsuccessful. Trials of it scared away not only all the fish, but the fishermen too. The Skoda
Połączenie tych pomysłów, wrzucenie tego jako reklamę w formie tego filmu, odniesienie się do topielców artyleryjskich, do grilla siedzącego gdzieś tam, wiecie, daleko pasywnie czekającego tylko na ten moment, gdzie może strzelić. Trzeba przyznać, że tutaj pomysł, jak i wykonanie, no naprawdę dobre. Naprawdę dobre.
T50 is styled like the real Orlik armored train used by the Czechoslovak Legion.
Aha.
Just like the train, the Skoda boasts hurricane firepower and can also drive on rail tracks.
Okej. Motyw z grillem i artą top.
The tortoise has shown the world its true look.
Aha.
This armored beast has seen all that this life has to offer, so it's quite happy to take its time.
Bardzo ładny styl. Ale czy tak się wyróżnia na tle innych?
This tortoise won't let any old hare overtake it because its shells are faster.
Chyba nie. Jest ładny.
In addition to the 6 new styles, the boxes also contain 4 styles from last year.
Okej, stare style.
The 8-cylinder EBR 105 that sets the track on fire and
Genialny. Ten styl 3D, Hot Rod. Top.
the Cosmic AE Phase 1, the Camouflage GWE 100, and the Battle-Hardened E75.
Ten mi się nie podoba za bardzo. Znaczy... Aha, snajper. Okej. Definitywnie EBR wszystkie zjada.
Each of them is still as good. On top of tanks and styles, large boxes will also bring you completely new customization elements.
Okej.
3D attachments are mounted over 2D customization elements and attached to special points on a vehicle for a one-of-a-kind look. They can't be mounted
Oni tego więcej wprowadzili?
on all vehicles yet, but a lot of popular vehicles and big tanks from the boxes are ready to be transformed.
Okej. W sensie nie...
Nie ma chyba co hejtować tego systemu, bo rozumiem, że to będzie można po prostu wyłączyć, żeby tego nie widzieć na czyimś czołgu, więc tutaj problemu większego chyba z tym nie ma. Ja się tylko zastanawiam, jak będzie wyglądał ten system dodatków, czy ciągle będą dokoptowywać nowe rzeczy, czy po prostu wrzucą to raz i później za rok znowu i tak dalej, i tak dalej. Czy będą próbowali to rozwijać na tyle sprawnie, żeby tutaj była duża różnorodność, a nie żeby wszystkie czołgi jeździły z tymi samymi dodatkami, nie? No to zobaczymy.
The attachments come in three themed sets: <clears throat> Naval, Asian, and Hard Rock, each containing 5 attachable elements.
Okej. Okej.
The sets contain rare, epic, and legendary attachments.
Przepraszam, bo nie wyłapałem. Będzie można sobie na przykład mieszać wszystkie trzy? Chyba tak.
The latter always have their own unique animation. You can enjoy it while waiting for your time
No tak, definitywnie widzowie, te wszystkie dodatki są niehistoryczne, więc fani, którzy tutaj akurat lubią style typowo historyczne, mogą czuć się niezadowoleni, rozumiem, ale dzięki Bogu możecie to wyłączyć, żeby nikomu nie przeszkadzało. Będzie okej.
to shine in battle.
Czy sam będę z tym jeździł? Nie wiem. <laughs> Nie wiem, bo to wygląda aż momentami zbyt dziwnie, ale nie przeszkadza.
3D attachments drop in random order, but only the ones you haven't yet received. If you get every attachment once, the next ones will drop again without duplicates.
Okej.
This way, your collection will be as diverse as possible.
Okej. Rozumiem.
You'll have something to boast before other tankers. Unbox
Będziesz mógł się chwalić tym, że wydałeś więcej pieniędzy niż inni. <laughs>
tankers. Unbox new tanks, styles, and 3D attachments and enjoy yourself.
Okej.
Because every large box means excited anticipation, a happy surprise, and lots of fun. Each box is a celebration.
Tak jest. Aha. Podsumowując, to było wszystko w tym materiale, który Wargaming wam tutaj zasponsorowało. Ja tylko chciałbym się ponownie odnieść do waszego zdrowego rozsądku. Pamiętajcie, jeżeli ktoś z was kupuje paczki, fajnie, jeżeli nie kupujecie paczek, fajnie, ale jeżeli kupujecie te paczuchy, to proszę, proszę, z głową i żebyście po prostu uważali, żeby nie przesadzić. To tyle.